Cześć, mam na imię Karolina. Z początku bałam się dzielić tą historią, bo nie chciałam, by ktoś z mojego otoczenia mnie skojarzył, ale teraz jest mi to dość obojętne. Nie chcę podawać swojego dokładnego wieku, ale powiem tylko, że jestem w wieku gimnazjalnym. Moje życie jest w miarę spokojne. Mam znajomych i przyjaciół, zainteresowania i talenty. Jedyne, co u mnie jest nie w porządku, to fakt, że jestem półsierotą. Nie tak dawno temu zmarł mój ojciec. Jest to dość ważne w historii. W pewnym momencie mojego dość spokojnego szkolnego życia zaprzyjaźniłam się z jednym z uczących mnie nauczycieli. Ów pan uczył, a raczej nadal uczy przedmiotu, który mnie interesuje. Nie należał do tych młodych i charyzmatycznych nauczycieli, w których zakochują się nastolatki. Był znacznie starszy ode mnie, a poza tym zgryźliwy, sarkastyczny i dość skryty. Zaczęłam z nim czasami rozmawiać. Po niektórych lekcjach podchodziłam do niego i zadawałam jakieś pytania, żeby zacząć rozmowę. Zawsze twierdził, że jestem bardzo inteligentna, ale przy tym narzekał, że jestem leniwa. Nasze rozmowy stawały się coraz częstsze. Podchodziłam do niego, kiedy miał dyżur podczas przerwy i rozmawialiśmy o wielu rzeczach. Nie tylko o nauce czy jego przedmiocie, ale też o tematach związanych z życiem moim i nauczyciela. Kiedy miałam jakieś problemy, mogłam mu o nich powiedzieć, a on starał się mi pomagać. W pewnym momencie naszej przyjaźni zaczęłam mieć załamanie nerwowe z powodu straty ojca. Myślę, że mogłam mieć wtedy nawet depresję. Przestałam rozmawiać z rówieśnikami i miałam okropne wahania nastrojów. Bardzo często płakałam, jadłam bardzo mało, popadłam w anemię. Stałam się niesamowicie blada i nie przesypiałam nocy. Nauczyciel zauważył niemal biały kolor mojej skóry i sine wory pod przekrwionymi od płaczu oczami. Zdarzało mu się pytać, czy wszystko w porządku, a ja tylko kiwałam głową i wychodziłam. Po jakimś czasie u mnie się uspokoiło, ale nadal nie było tak dobrze, jak przed tym załamaniem. Moje relacje z nauczycielem poprawiły się z powrotem i znów dość swobodnie rozmawialiśmy, jednak w pewnym momencie poczułam za dużo względem tego mężczyzny. Przez brak taty w mojej rodzinie zaczęłam postrzegać go jako substytut rodzica. Męczyło mnie to tak bardzo, że po prostu, po prostu powiedziałam temu nauczycielowi o moich uczuciach, mając nadzieję, że mnie zrozumie. Zrozumiał. Powiedział, że jest i zawsze będzie dla mnie życzliwy. Uśmiechał się cały czas pocieszająco i kiedy łzy pociekły mi po policzkach, sam zsunął okulary i wytarł oczy. Wzruszył się i wyznał mi, że chciałby mnie przytulić, ale jest nauczycielem i nie może. Jadąc po lekcjach na korepetycje płakałam, nie zwracając uwagi na to, że w autobusie siedzieli też inni ludzie. Płakałam, bo wszystko mi wydawało się takie nienormalne.
Wrażenie, że ktoś mnie tak dobrze rozumie, sprawiało, że zaczęłam mieć swego rodzaju obsesję na punkcie nauczyciela. Przychodziłam do niego na niemal każdej przerwie i nie zawsze z nim rozmawiałam. Czasem po prostu szłam obok niego na korytarzu, nie mówiąc nic i tylko uśmiechając się w zakłopotaniu. W końcu naturalną siłą rzeczy zdenerwował się. Kazał mi przestać i nasze stosunki znacznie się ochłodziły. Przestałam się nawet uśmiechać do niego na korytarzu, a kiedy po niemal dwóch miesiącach odezwałam się do niego pytając, czy jest na mnie zły, odparł, że nie. Nasze stosunki stały się jednak znacznie chłodniejsze. Teraz nie wiem, co robić. Dalej zależy mi na nim i nie chcę, żeby miał do mnie uprzedzenia. Chciałabym, żeby nadal się w ten sposób pokręcony przyjaźnili, ale on jest dla mnie za chłodny. Jak na razie moja historia nie ma szczęśliwego zakończenia, o którym tak bardzo marzę.